A ja zgłodniałem z nerwów.
Słuchajcie, kochani, dzisiaj zmienia się moje życie diametralnie z racji, że coraz bardziej rosnę wszerz. Gdzieś tam do dwudziestego roku życia rosłem w górę, a teraz rosnę wszerz. Więc postanowiłem wezwać specjalistę,
E, no tak to ja mogę jechać!
który w końcu zatrzyma tą moją metamorfozę i sprawi, że jak już będę rosnąć, to bardziej gdzieś tu, gdzieś tutaj jakieś mięśnie i tak dalej, a nie tłuszcz. Czyli po prostu mój trener personalny, a zarazem wspaniały przyjaciel. Czekajcie, niech skończy pani mówić. Nie będę jej przerywał. Ale możesz? O, dziękuję. Adrian mi gdzieś tylko... <laughs> Serio? Ile pociągów nagle jeździ? Halo, jest pusto. Adrian mi jakiś czas temu pisał, że jest już na Warszawie Wschod- Zachodniej, a my jesteśmy na wschodniej i tu na niego czekamy. A teraz się okazało, że jest gdzieś w Grodzisku Mazowieckim. Więc ja nie wiem, czy on <laughs> czasem nie przejechał nas. To chodź, idziemy coś zjeść. Nie moja wina, że się spóźnia chłopak. dwadzieścia minut spóźnienia.
A ja zgłodniałem z nerwów.
Siemanko.
Tak późno przyjechałeś, dbać o moją dietę, a przez to, że późno przyjechałeś, to zdążyliśmy oszamać McDonalda.
Cześć, Adrian. No. O, no.
<laughs> Jak to jest z tą dietą? Trzeba się stosować, czy nie, jak się ćwiczy?
No powiem ci tak, wiesz, zależy kto pyta.
<laughs>
<laughs> Zależy kto pyta, czy do kamery, czy nie. Możemy pojechać do sklepu, jakieś, wiesz, patenciki, coś tutaj, na co popatrzeć.
Coś, coś mi zdradzisz.
Mariusz, no musimy zobaczyć, jak ty jesz.
<laughs> Mariusz. Bo ludzie pomyślą, bo sporo jest youtuberów, którzy, wiesz, którzy się nazywają inaczej niż mają wpisane.
Niech ludzie, niech ludzie pomyślą, że mam sporo klientów.
Aha, już nie kojarzysz imion. <laughs> To jest patent.
Jak w ogóle można pomylić Grodzisk z Warszawą Zachodnią? Jak wjechałem do Warszawy Zachodniej, to było mi wstyd.
Właśnie to się mega różni.
Przecież tam są galerie, ogromne budynki. I ja mówię, ale wstyd, to nie?
<laughs> Ale jakie ty musiałeś mieć wyobrażenie tej Warszawy Zachodniej, nie?
<laughs> Wiesz, tam polo, to nie?
<laughs> Tak, dobra.
<laughs> Może zmieni perspektywę.
Jaka?
Ja usiądę z tej.
Masz lepszy ten profil?
Przygotowałem się.
<laughs> Dobrze. Tak. Ale coś tak...
Słuchaj, co się do mnie sprowadza?
<laughs> Jak w ogóle jest z tą dietą? Opowiadaj.
No z dietą jest tak, pokażesz mi jak jesz.
Mhm. Czyli na początku ja mam ci pokazać, jakie produkty biorę, a ty mi będziesz pokazywał substytut.
Czyli... Tak, wchodzisz? Dokładnie. Dokładnie, a ja ci będę na bieżąco mówił, co jest dobre, co jest...
Ale mam sobie wszystkiego odmawiać, czy mogę...
Nie, nie, to ma być tak jak ty jesz na co dzień.
Gdybym na przykład często pił monsterki, nie? Wtedy byś jakoś dostosował resztę diety pod te monsterki, żebym mógł sobie pozwolić na tę przyjemność, czy...
No tak, wziąłbym monsterki bez cukru i... <laughs> Dba.
<laughs> A ile posiłków się powinno jeść dziennie?
Powinno się jeść tyle posiłków, na ile e, pozwala nam nasz e, tryb dnia. Natomiast jeśli mówimy o takim zdroworozsądkowym podejściu i
Two thousand years.
tylko...
Człowiek liczy, że jakieś zada pytanie i będzie prosta odpowiedź, ale to jest skomplikowane.
Ale to nie jest, właśnie o to chodzi, to nie jest skomplikowane, to jest tak, to jest tak proste.
<laughs> Chyba że to ty ubierasz te słowa tak, bo tak,
Jak
Nie, to jest...
tak inteligentnie mówisz.
słuchasz tak dalej, to już nie wiesz, co było na początku. W końcu nie wiesz jak.
Tak, no.
Nie, no to ci mówisz, bo jeśli jadłeś trzy z przykładu, no to powinieneś jeść trzy. I tyle.
Oficjalne ważenie, teraz ważę
Tutaj trzeba, trzeba zrobić zbliżenie, tak?
osiemdziesiąt trzy kilo.
No dobrze, ile, ile chcesz ważyć?
B M I pokazuje, że dla mojego wzrostu osiemdziesiąt. Dobra, to co, to robimy powoli kolacyjkę?
No to powiem ci tak, waga rano będzie dwa kilo mniejsza, to już dwa kilo masz do przodu.
Ale co, tak mnie przepłuka kolacją?
Nie no, normalnie u każdego rano jak sobie wiesz, wstajesz, to jest...
<laughs> Myślałem, że tak. No to myślę, że zjemy kolację i zobaczymy, jak będzie smakowało i może się przekonamy do tego zdrowego stylu życia.
Kolego złoty, chcesz to dwadzieścia jajek zrobić?
Co ty?
<laughs> Jaki? Czy, czy to się zmieści? Napiszcie w komentarzach.
Szczerze, gdyby Adrian był moim kucharzem w domu, <laughs> no ja, ja bym schudł pięć sekund.
To nie wyjdzie. <laughs> To nie wyjdzie.
No, miało być dwa.
Cyk.
Two thousand years.
Chcesz kebaba?
Mm.
<laughs> Bo idę, idę zamówić, już, już się, już się poddaję.
Ja już zamówiłem. <laughs>
Dobra, i tak, normalnie dodajesz wody, ale dzisiaj dam mleka, żeby było trochę smaczniejsze, tak? Dzisiaj wyjątkowo.
A czemu dzisiaj wyjątkowo?
Bo ja też to będę jadł.
Jedyneczka?
Mocniej. Jeszcze możesz. Pokaż, co tam masz pod maską. Makłowiczem to my nie jesteśmy. Teraz proszę zmniejszyć temperaturę.
Na szósteczkę.
Proszę bardzo. Cyk, taki piękny i ściągamy.
Jesz jak pizzę jakąś to w ogóle.
Ale to jest grube to ciasto.
Czas, czas operacyjny jest tego trzy minuty, przecież nawet na filmiku widać, co nie?
<laughs> Tak.
Ciekawe. Gdybyśmy przyprawili, to miałoby smak.
No. No tak, bo to...
<laughs>
Mrugnij trzy razy, jak mam zamówić McDonald's.
Także na dzisiaj to tyle. Jutro będziemy jeszcze mierzyć y, obwody bicka i tak dalej. Zobaczymy, jaki ze mnie jest kafar. Mam nadzieję, że wtedy zaimponuje Adrianowi. No to do zobaczenia. Dobranoc. Dzień nie zaczął się łatwo. Pola dała pospać do dziewiątej, ale o dziewiątej jak Sylwia otworzyła drzwi, to pierwszą twarz, jaką zobaczyłem, to nie, nie, nie. To nie była Pola. <laughs> To była jego twarz. Był ubrany. Od szóstej trzydzieści czekał na mnie. Zrobił sobie kawkę, usiadł.
Tak się umówiliśmy.
Umówiliśmy się, że jak Pola wstanie, a Pola wstaje przeważnie siódma trzydzieści, tym razem dała pospać. I jego twarz od razu pierwsza.
A ja siódma trzydzieści już stałem pod drzwiami.
I pierwsze pytanie.
Co? Telefon?
Zabrał mnie tu na trening. Pierwsze takie poranne rozbieganie. Powiedział, że to mi dobrze zrobi. I czułem się bardziej zmęczony. I mówi mi Adrian, czy, czy ten, czy, czy po śniadaniu udało się zrzucić zbędny balast.
Tak.
Ja mówię, że nie. On powiedział.
No to na co czekamy?
<laughs>
Teraz sprawdzimy, jak ma się stan rzeczy na dzień dzisiejszy. Sprawdzimy, ile Janek ma w bicepsie. Żeby mierzyć tak yy, dużego podopiecznego, potrzebowałem miary, metrówki, tak, budowlanej.
Metrówki. Trochę.
Dobra. Napinamy trzydzieści pięć.
Dobry? Dobry jest ten?
No, zależy w porównaniu z kim, no.
Ile ma człowiek, który nie ćwiczy?
No nie wiem, możemy tutaj pana kamerzystę poprosić.
No spróbujmy.
<laughs> Cyk. Wciągnął.
Dobra, dajmy sto. Czyli siedem centymetrów więcej, ale u mnie też pewnie tłuszczyk swoje robi.
Cyk. <laughs> Wciągnął.
Dobra, dajmy sto. <laughs>
<laughs> Jest seta. dziewięćdziesiąt trzy.
Tak?
Jest sześćdziesiąt.
Ty ile masz w bicepsie?
No nie wiem.
Czekaj, bo...
dwadzieścia osiem.
Ja poprosiłem Adriana, by mi zrobił taki trening, który będę mógł tutaj robić w domu, bo ja na siłownię nie lubię jeździć i sama podróż na siłownię to już dla mnie jest duży wyczyn.
Te ćwiczenia, które przygotowałem dla Janka, będą z wykorzystaniem tego, co on tutaj posiada. Natomiast dla Was, jeśli będziecie chcieli, też będziemy mogli przygotować taki zestaw ćwiczeń. Ale dzisiaj, jako że jesteśmy u Janka, to na jego przykładzie pokażemy Wam, jakie treningi będzie wykonywał przez następne tygodnie i za kilka tygodni, jak się spotkamy, zobaczymy, co z tego wyszło.
Właśnie, ty musisz, jak wiesz, jak Magda Gessler odwiedza restaurację, to ty musisz nieproszony taki przyjść, wejść z miarką, zacząć mi mierzyć.
Tak, no dobra, to co, słuchajcie.
Zaczynamy.
A to jako rozgrzewka, czy...
Tak, to tylko jako rozgrzewka. Tu jeszcze wrócimy na koniec i skupimy się na trzech elementach rozgrzewki. Pierwszy to jest ogólne podniesienie temperatury ciała. Drugie, przygotujemy sobie ogólnie Przechodzimy teraz do drugiego elementu rozgrzewki, czyli wstępne ruchy w stawach, w których będziemy pracowali. Tak, lecimy wymachy. Teraz bokiem przód, tył, góra, dół. Tak, uwaga z tyłu na sprzęt.
Co? Tak?
Tak. Teraz przejdziemy sobie do górnej kończyny, czyli możemy sobie to zrobić z wykorzystaniem taśmy oporowej. Weźmy sobie tutaj, lecimy przyciąganie do przodu, tak, w ten sposób. <laughs> Tak jest, do środka. Wolniej, wolniej, trzymaj plecy proste. Podejdź trochę do przodu do mnie. Dobra, teraz pokażę Ci ćwiczenie, które będzie Cię prostowało. Pytamy od góry, tak, i staramy się wykonywać ruch jakby z samych przedramion, czyli zobaczcie. Łączę łopatki do tyłu, obniżam lekko w dół, teraz z tej pozycji idę do góry, przyciągając stronę, <laughs> stronę czoła. Raz, tak? Do góry, wysoko. Wyżej łokcie, wyżej łokcie i wychylamy.
<laughs> Jakie to jest męczące.
Dawaj, jeszcze cztery, to jest tylko rozgrzewka. Dobra.
<laughs> O kur...
<laughs> Trzy. Dół.
Czuję tutaj pracę mięśni.
Teraz możemy sobie przejść do wykroków, także zapraszam.
Sąsiedzi mnie za wariata wezmą. Czekaj, mi się porąbały pierogi.
Tak, plecy proste. Dwa. Cyk, pięknie. Druga noga, kolano mocno na zewnątrz, napinamy więzadła. Cyk, stabilizujemy pięknie. To była taka seria rozgrzewkowa, te i z powrotem. I teraz w końcu możemy przejść do pierwszej serii na naszym dzisiejszym treningu, czyli wykroków chodzonych. Jeszcze trzy. Z pierścionkiem. A przecież jak mam? No tak to ci nie przyjmie za rękę. Sylwia. Janek chciał coś powiedzieć.
Kocham. Kocham cię.
Ty robisz rozgrzewkę?
Co?
Rozgrzewkę cały czas?
Tak, wolałbym tu mieć monsterki, ale...
Wow.
A boli?
To na drugą.
Dobra, wdech.
<laughs> Jaka ucieszona.
Powoli, powoli.
Nie, dobra chłopaki, serio, wy tak się sprężajcie, bo ja zgłodniałam.
Dobra.
No dobra. <laughs> Po co mam to krzesło zabrać?
No tutaj się też przed kąpaj, wiesz.
Już na tej ławce mam siedzieć?
Czekaj, czekaj.
O, jakie mam zakwasy! O!
Od dzisiaj tylko tak nagrywamy. Na sportowo.
Chcecie coś z ten, z, z Amit Kebab?
Zaczniemy sobie od pompek na poręczach. Barki trzymasz cały czas z tyłu, nie wypuszczasz barków do przodu. I mocno góra, siup za siebie raz. Tak.
Słuchajcie, pora na podsumowanie. Już trochę czasu minęło. Przede wszystkim schudłem trzy kilogramy od samego rzucenia właśnie słodkich napoi. Yy, także staram się mniej słodyczy jeść, mniej słodkich rzeczy, no i sprawdzam, co jem. Jeśli chodzi o ćwiczenia, ćwiczę bardziej wieczorami, ale ćwiczę. No i myślę, że już idę w dobrą stronę, jakby widząc to, że trzy kilogramy mi spadły, no to mam motywację do tego, żeby jeszcze troszeczkę nad sobą popracować. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki.